Znajdko mała. Kto cię wyrzucił? Ty gdzieś się zgubiłeś. Co tam, mordeczko? Nie, nie zostawię cię. No zobacz. Boże, jaki ty jesteś śliczny, malutki, tak. Boże. Nie, nic nie. Zostaniesz tak. Funfle? Tak? Funfle? Funfle? <laughs> Mordko. Mordko, jaki ty jesteś słodziaczek, ale nie mów. <laughs> Oż ty łosiu, brudasku mały. Rybkami śmierdzisz troszkę, wiesz? Idziemy. Moi drodzy, jestem niedaleko miejsca, gdzie znalazłem 2 dni temu szczeniaczka. I zobaczcie, co dzisiaj, dosłownie 20-30 metrów od miejsca, z którego zabrałem pieska. Co się dzisiaj dzieje? Myślicie, że przetrwałaby? Że ta dziczyzna dałaby jej spokój? Dlatego wierzę, że dobrze zrobiłem, nawet jeżeli oddałem ją do schroniska. A i tak dzisiaj się wybieram. Zapytać, zobaczyć, jak się czuje. Być może ją adoptuję. Być może. Porozmawiam z ludźmi, bo może po prostu komuś zginęła i ktoś jej szuka. Dlatego też chcę dać jej szansę, jej i tym ludziom, którzy ewentualnie którym uciekła, aczkolwiek zobaczymy. Najwyżej będę w związku ze szczeniaczkiem w schronisku. Nie mogę przestać o niej myśleć, tyle wam powiem, że normalnie stary jak głupi. No ale widocznie tak miało być. Wszyscy mówią, że to był znak. Czy faktycznie nie wiem.
Ale cieszę się. Dobra, jadę do schroniska, zakładam te same ciuchy, co miałem w robocie wtedy, tego dnia, żeby pies rozpoznał mój zapach. Zobaczymy. Za chwilę zobaczycie, co wydarzyło się dalej. Ten sam zestaw zapachów, co wtedy. Jedziemy. Jadę do Ciapkowa. Gdzie można ją zobaczyć?
Nie no, pokażmy panu, to pan ją znalazł?
Tak.
No to oczywiście, że pan ją znalazł. Pan jest ojcem chrzestnym jej, no co tu dużo mówić.
Teraz
Gdzie ojcze chrzestny?
Nie sądzę, żeby ktoś ją szukał, szczerze mówiąc.
No już by, jakby ktoś szukał, to już by był.
To już by był.